Zapraszam Was dzisiaj na mój odcinek. Co dzisiaj będziemy robić? A tak, dzisiaj będziemy składać szafkę, którą za chwilę Wam pokażę, jaką kupiłam w sklepie Action. Już Wam pokazuję, co ja tutaj takiego kupiłam dzisiaj. Byłam w galerii ogólnie. I jeszcze Wam dołączę Wam to, bo byliśmy w KFC dzisiaj. Syn bardzo chciał zjeść sobie KFC i poszliśmy. Ostatnim razem, kiedy byliśmy, była toaleta za darmo, natomiast teraz jak poszliśmy do KFC, niestety okazało się, że była płatna. I wyobraźcie sobie, taką maszynkę specjalną dali. Większość ludzi, jak widziałam, nie wiedziała, o co chodzi, w ogóle byli zdezorientowani, dlatego że zawsze jak tam przychodzili, no to toaleta była za darmo. Teraz przychodzą, no i wyobraźcie sobie, dają takiego ząka, że czemu drzwi się nie mogą otworzyć, a człowiek, no wiecie, od razu patrzy na drzwi toaletowe, nie rozgląda się gdzieś tam, gdzie jest czytnik do karty, żeby zapłacić za toaletę, także nie było w ogóle takiej informacji, czy tam wiecie, jakaś tam strzałeczka na zielono, żeby dać, że należy uiścić opłatę i tak dalej, także ludzie byli w ogóle zdezorientowani, natomiast ja się skapłam, bo widziałam to ciemne urządzenie i mówię, nie, coś jest chyba nie tak, bo ja mówię, ci ludzie nie mogą wejść, to na pewno płatne jest, no bo jak nie wiadomo, o co chodzi, to chodzi zawsze o pieniądze, tak. <laughs> No i jak poszłam, no to okazało się, że kartę można przyłożyć i zapłaciłam 50 centów. To faktycznie nawet wypadało taniej niż jak w Lunch Garden, tam chyba był też obok Lunch Garden. Okej. U nas dzisiaj gorąco, słuchajcie. Będę musiała sobie wiatrak zamontować. I właśnie chciałam pokazać, że kupiłam właśnie taką szafeczkę. Taką półeczkę kupiłam. Ona kosztowała dokładnie 15,99 prawdopodobnie, o ile się nie mylę. A wiecie co, jednak musiałam skorzystać i włączyć sobie taki wiatraczek, taki mini. Mieliśmy większy, ale nam się popsuł. A może kiedyś zamontujemy klimatyzację, kto wie. Ale na razie mamy to. <laughs> Tutaj tak jak widzimy, rozmiar tej półeczki to jest 41 centymetrów, 29,5 centymetra na 39,5 centymetra. Tak to wygląda. No i bierzemy się za Zamontowanie tej całej półeczki. I tutaj nawet po polsku piszę też, także piszę szafka z szufladami, żelazo, tkanina, sklejka MDF, nie obejmuje akcesoriów. No wiadomo, że książki nie chciałam kupić, tylko właśnie kupiłam tą szafeczkę. Bierzemy się za składanie.
Ojej.
Tutaj mamy pierwszą tą właśnie taką do półeczki. O, rozkładamy. Będzie wyglądać to tak.
Płaskie.
Czyli mamy tak, tą półeczkę. O, jak fajnie nawet, że już jest przygotowana z tymi bolcami, widzicie? O, także super. I teraz mamy całą tą szafeczkę. Robi się po prostu tą szafeczkę, robi się tak. No taka dosyć ruchoma tutaj jest. Ale myślę, że o. Janusz, weź tylko ten papier, no. Okej.
Nie umiem. Mam lęki.
Dzisiaj ja kiedyś często dosyć się przeprowadzałam. To w mieście, to na wsi. Kiedyś pamiętam, z mężem składaliśmy całą kuchnię, zakupioną wtedy nawet dosyć było tanio, po 700 zł, taka z tych tańszych, wiecie. I także składaliśmy, co my się namęczyliśmy, czasami błędy zrobiliśmy, trzeba było rozkładać, składać jeszcze raz. Ok. Teraz kiedy mamy to wszystko elegancko, dobrze dociśnięte, tutaj, tutaj. I teraz musimy docisnąć tutaj bardzo porządnie, żeby te bolce weszły tutaj. I tak samo tu. O. Można tak pukać. I sprawdzamy, czy wszystko jest dobrze. Nic nam nie spada. Także fajnie. Oczywiście teraz tak. Aha. Tutaj to są boki, a tutaj sobie kładziemy właśnie szafeczkę jedną. Taką. I teraz szafeczkę Szafeczkę położymy sobie drugą i gotowe. Bardzo fajna półeczka. Ja Wam tutaj tak pokażę, jak to wygląda. Ogólnie jestem bez tego bardzo zadowolona. Bardzo fajnie to się reprezentuje. Bardzo fajnie. No i teraz co? I teraz sobie tutaj mogę na przykład włożyć jakąś książkę czy cokolwiek. Dosyć pojemne, prawda, Ronuś?
Mhm, może to
Albo położymy sobie na przykład tutaj sobie kwiatka. I wygląda to tak. Może ja tak pokażę na tej ścianie. Czekaj, czekaj. I wygląda to tak. Bardzo fajnie. Mnie się podoba i bardzo, bardzo polecam tą szafeczkę. I tutaj co Wam jeszcze mogę pokazać, to że kupiłam dzisiaj buty. Musiałam już kupić, dlatego że tamte stare moje zostały naprawdę... Są już w fatalnym wyglądzie, są już podarte. Brudne jak brudne, to wiecie, można zawsze wyprać i wyglądają jak nowe, ale są już po prostu podarte. Ja ogólnie szanuję buty, ale wiadomo, warunki pogodowe są jakie są. Te kosztowały 57 euro i wzięłam sobie teraz... Ach, przepraszam, to nie moje. To męża. Przecież ja nie kupowałam sobie Reeboka. <laughs> Muszę iść po swoje. Już je znalazłam i moje kosztowały 45 euro. Wzięłam sobie takie nietypowe, bo jeszcze taki to ja nie miałam w takim kształcie właśnie. Ale mąż i dzieci stwierdzili, że pasują do mnie. Takie, jakby to powiedzieć, sneakersy. O. Okej, mierzymy. Mierzymy i zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. I buty wyglądają tak. Tak się reprezentują. Napiszcie mi, jak to Wam się widzi, czy pasują, czy nie pasują.
Tak wyglądam. Tak wyglądam właśnie ja. I tak, buty są białe, sznurówki również są białe. 45 euro, no wiadomo, wszystko podrożało teraz. Znaczek ma taki z tyłu. Powiem Wam, że one nie są jakieś tak bardzo mocno grube. Lekkie, bardzo lekkie są, także no tutaj mają tu taką fajną zapinkę właśnie. Fajna jest zapinka. Ze sznurówkami to wiecie, można różnie pokombinować. A ja teraz biorę się za gotowanie obiadu. Tak, pokażę Wam, co ja dzisiaj zrobiłam. A zwykły to jest standardowy obiad, natomiast jest on zrobiony z surówką, którą właśnie znam dzięki mojej teściowej Eluni. Niestety już jej nie ma, ale bardzo miło ją wspominam i to, jakie u niej zobaczyłam dania, o których ja prędzej nie wiedziałam i u nas w mieście, w rodzinie takich się nie jadło, takich jak na przykład gzik, czy na przykład tak zwane pomidory z ogórkiem w śmietanie. Tego nie znałam i jak kiedy to spróbowałam u niej, było bardzo pyszne. Teraz Wam to pokażę, jak ja to zrobiłam, jak ja to przyprawiłam i napiszcie mi koniecznie, czy Wy też to już robiliście, czy jedliście, czy znaliście takie danie, bo ja kiedyś nie znałam. Ja już szykuję do obiadu. Będą dzisiaj ziemniaki ze zwykłym schabowym, a do tego będzie surówka. Surówka dokładnie z pomidora i do tego będzie ogórek, tak jak tutaj widzimy. Jest to ogórek korniszony w zalewie, w marynowanej zalewie, czyli taki smak bardziej octowy, bo jak już Wam tutaj prędzej mówiłam, że kiszonych tutaj nie dostaniemy. Chyba że pójdziemy do polskiego sklepu, to tak. Ta sałatka będzie z pomidora, ogórek, do tego cebula i taka właśnie śmietana 35. Teraz bierzemy się za krojenie. Tak jak widzicie, pomidor jest umyty, natomiast ja pomidora normalnie myję w płynie do naczyń. Napiszcie mi w komentarzach, jak Wy myjecie pomidory czy też warzywa. Wiem, że powstały na polskim rynku prawdopodobnie takie specjalne płyny do naczyń, natomiast ja ich nie kupuję i normalnym, zwykłym myję i później bardzo dobrze spłukuję. Tak to wygląda.
I teraz do tego będziemy solić oraz pieprzyć. To tylko te dwie przyprawy, które używam do tej całej sałatki. Mam tutaj bardzo fajną sól, oczywiście z jodem. Jest ona bardzo fajna, dlatego że ma tutaj taki właśnie otwór, że jak chcemy, możemy sobie wziąć więcej, a jak chcemy, to możemy wziąć mniej. Także bardzo fajna ona jest i tutaj wypada jej 750 gram. Kosztuje prawdopodobnie, o ile się nie mylę, niecałe euro. Tak, chyba niecałe euro. I do tego mamy taki duży właśnie pieprz, 200 gram, czarny pieprz. I również on posiada mniejsze właśnie dziurki takie, też bardzo fajnie. Oraz takie większe. Ja czasami biorę te większe, jak potrzebuję czegoś więcej posolić i na szybko. No i ogólnie wystarcza mi pieprz na bardzo długo.
I zalewamy teraz śmietaną.
Teraz należy to wszystko fajnie wymieszać. Tu mamy wersję z lubczykiem i ziemniaczek nieduszony. I tutaj jest wersja mięsko smażone z serem. Tak się reprezentuje cała ta sałatka ze śmietaną, pomidory z ogórkiem w śmietanie po prostu i jest tutaj ziemniak duszony. A jeszcze, bo tak mi się przypomniało teraz, bo tak mówię, że tak ciepło i mogę tutaj się, wiecie, schłodzić tym wiatraczkiem. A ten wiatraczek przecież dostałam właśnie od mojej klientki. A jest dzisiaj tak gorąco, że w sam raz, w sam raz naprawdę od mojej klientki. I a propos, że tutaj, o właśnie, on jest jeszcze regulowany, to też jest tak fajnie. A propos jeszcze, jeżeli już o jedzeniu mówię, jak już o jedzeniu mówię, to chciałam jeszcze powiedzieć, że spadnie? Nie, nie spadnie. Że ostatnio byłam w pracy. Ostatnio byłam w pracy i Robiłam akurat okna od zewnątrz i to, że ja akurat pracuję u niej 4 godziny, to ja sobie robię zawsze przerwę na śniadanko i jem, no możesz, i jem sobie po prostu śniadanie. I kiedy ja tak na podwórku sobie po prostu usiadłam i jadłam to śniadanie, ta pani ma psy, to wyobraźcie sobie, że ta pani otworzyła drzwi, tak idzie w moim kierunku i ja sobie pomyślałam, że no pewnie niesie jedzonko dla piesków w misce. A okazało się, że ta pani, moja klientka, przyniosła dla mnie zupę, poczęstowała mnie zupą. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że od kiedy ja tutaj pracuję, pracuję już tutaj 1,5 roku, żaden z klientów jeszcze nigdy mnie nie poczęstował obiadem. No uważaj. <laughs> Żaden z klientów nie poczęstował mnie obiadem. Zawsze było częstowanie albo kawą, czy herbatą, czy na przykład ciastkami. O, trochę się błyszczę, bo gorąco dzisiaj. Czy na przykład ciastkami, ale nigdy nikt mnie nie poczęstował obiadem. Dlatego bardzo zrobiło mi się przyjemnie, bardzo miło i byłam pod wrażeniem, że ktoś po prostu pracownikowi daje tutaj zwykłe danie i częstuje. Było to bardzo miłe. Natomiast teraz, jak już mówię jeszcze o tych klientach, to ostatnio nie byłam w pracy, dlatego że, to znaczy się tak, pojechałam do pracy. Moja klientka powiedziała, że jej w przyszłym tygodniu nie będzie, ale ona zostawi mi klucze na podwórku w danym miejscu, które mi pokazała. Ja przyjeżdżam, stukam, pukam, żeby się upewnić, ale faktycznie nie otworzyła drzwi, więc idę od podwórka poszukać kluczy i wiecie co, nie widzę. Natomiast ja piszę do niej wiadomość. Napisałam, że nie widzę tych kluczy. Ona mi nic nie odpisuje. No to napisałam, że w takim razie jadę do domu. I kiedy przyjechałam do domu, napisała, że ona bardzo mnie przeprasza, ale zapomniała mi zostawić tych kluczy. Ale powiedziała, że za ten dzień będę miała zapłacone. Więc bardzo miło, bo jakby to nie było, ja straciłam paliwo. <laughs> No i swój czas. Kiedy już wróciłam i to mi napisała, to po pewnym czasie jeszcze przysłała mi zdjęcie, jak wygląda sala. Dlatego, że ona była na urodzinach u swojej mamy, która ta mama obchodziła setne urodziny, czyli miała 100 lat. Kiedy mi przesłała to... Dziękuję. Kiedy przesłała mi...
Kiedy przysłała mi to zdjęcie, naprawdę zrobiło mi się przemiło na serduszku. A później przysłała mi zdjęcie całej rodziny. Zrobiło mi się naprawdę tak miło, że tak klienci mnie traktują, ponieważ jakby to nie było, no to jesteśmy po prostu, to są moi klienci, a ja jestem po prostu zwykły pracownik. Ale kiedy mi tak przysyłają zdjęcie i częstują na przykład tym danym daniem, ogromnie miło mi się to zrobiło i chyba mnie tak traktują troszeczkę bardziej jako przyjaciela niż jak pracownika. Tak samo czasami tutaj we vlogach pokazuję Wam, że dostaję kwiaty od klienta. No naprawdę, naprawdę jest to przemiłe uczucie i życzę Wam również, kiedy jesteście w pracy, żebyście miło się traktowali, żeby jeden człowiek drugiego naprawdę miło traktował, bo to nieważne jest to, jak wyglądamy, bo ja nieraz wyglądam okropnie, <laughs> ale niestety stylizować się do pracy nie będę. Dzisiaj wyglądam trochę lepiej, ale nieważne to, jak wyglądamy, natomiast ważne to jest to, co mamy w sercu, to, jakimi jesteśmy ludźmi. I życzę Wam ogrom przemiłej atmosfery i przemiłego zachowania do siebie, żebyście traktowali siebie nawzajem. I pamiętajcie, że człowiek jest zawsze ważny. Co my tutaj jeszcze kupiliśmy? Nawet, o, jest nawet torba z Action. I już tutaj pokazuję, że kupiłam prześcieradło. Dlaczego prześcieradło? Prześcieradło nie będzie do nas, żeby na łóżko. Tutaj pisze nawet materiał 100% bawełna. Tylko po prostu pójdzie tutaj sobie na górę, na moje górne okno, na tą całą pleksę, dlatego że kiedy słońce tutaj świeci, to robi się bardzo gorąco. Co Wam mogę pokazać, co kupiłam w Kiku? To kupiłam właśnie 4 razy takie deski po prostu do żywności. Wydaje mi się, że będą bardzo fajne, ponieważ one są z bambusa. Bambus teraz jest naprawdę na czasie.
Jest moja kanapka.
One są dosyć duże, także wydaje mi się, że fajne. Tutaj miałam plastikową, ale ona już jest taka trochę dosyć pociachana, więc chciałam kupić sobie nową i z bambusa myślę, że będą lepsze.
Podziubiona.
Polecam kupić, bo nie było drogie. Dobra kanapeczka?
Bardzo dobra, uwielbiam szynkę z serem.
No, super. Kupiliśmy jeszcze taki papier właśnie, on tak fajnie, widzicie, błyszczy. Dlatego, że córka będzie miała urodziny i byliśmy już zamówić rezerwację sali zrobić. Tam będą trampoliny, będą takie kulki właśnie. Fajny papier, nie? Zobacz, tak super się błyszczy, taki no mega fajny.
I będziemy robić same kartki.
A on się błyszczy.
Jeszcze kupiłam sobie tutaj oczywiście świeczki.
Bloczek papieru, mama.
Tak, bloczek papieru, tak.
Bloczek papieru.
Świeczki, dlatego że mam taki też z Action. Nie, to było chyba kupione w Kiku, przepraszam, to było w Kiku kupione. A to kupiłam w Action, a że lubię świeczusie, jak jest jasno, fajnie, także tyle jest. O, tutaj mają, widzę, specjalną miejscówkę do grania w bule właśnie, bo jesteśmy we Francji. A tutaj mają park dla piesków, widzisz? Można przyjść z pieskiem sobie. No, próbuj jakoś wejść. Praca nóżkami, rączkami. <laughs> Trudno, nie? No, to jest dla strażaków. <laughs> O, twojego kolegi Patryka brakuje, to by dał radę na pewno. <laughs> Brawo! Jupi! Udało się! Super! Tam jesteś? Dziękuję, do następnego. <laughs>